No i cóż, siemano, mamy rano, jak to mówi znany youtuber, pozdrawiam <clears throat> przy okazji. No i co, no to jest wynik wczorajszy. Wczorajszy, do tej pory tyle nasypaliśmy. Tak jak mówiłem, wczoraj wyszło 6 przyczep, podgarnęliśmy. Ładnie to wygląda. No i cóż, jedziemy dalej. Tam troszeczkę jeszcze mamy jedną działeczkę taką małą, to wsypiemy w big bagi. No a resztę łupiemy dalej pszenicę. No że cóż, to do zobaczenia na polu. No jedziemy na kolejną działkę. No tam mamy hektar z groszem. No sami widzicie, trzeci dzień żniw. Mam tu operatora pomocnika. No trochę jeszcze tego stoi, nie? Obawiałem się, że już będzie skoszone. Pokaż tam, Paweł. No tam gość ma trochę popegerowskie pole, dość duże. No w naszych stronach tak dużo pegerów nie było, no ale tam jest kombinat, widać w oddali, gość jakiś prywaciarz ma. No jest trochę, o, pokaż tą stronę tutaj, pokażmy. Tam już widać baloty. No ci, co musieli, się uwinęli. Jutro ma padać, zobaczymy, jak to będzie. No jest godzina 11. No Krzysiek już uciekł na pole, nie ma co czekać. No prognozy pogody są jakie są. No nie są zbyt optymistyczne, jeśli chodzi o opady, no zobaczymy, jak to będzie, nie? No dzisiaj do nocy na pewno będziemy do późnej siedzieć w polu. No i to tyle, zobaczymy tam na tej działce. Do zobaczenia na działce. No jesteśmy już prawie na tej działce, tak zwane sędzickie na Sędzicach. Zobaczcie, o tam jakiś też jest starszego typu New Holland. No tak jak mówiłem, tu w tych okolicach widać już trochę położone. Tu też. No i co? No i czekamy, o, Krzysiek dojeżdża. Ja może tu zaparkuję na drodze, nie ma ruchu. O tutaj, no tu po pyrkach widać, no po ziemniakach boję się wjeżdżać, bo no może być tak zwane wyrywanie przyczep. A tu poczekam jednak na Krzyśka, niech on to strąci, objedzie raz jeszcze w koło i no działeczka taka mała, jak widzicie. Sypiemy w big bagi, bo to jak widzicie jest pszenżyto, więc o, już Krzysiek ma chyba pełno, no nic, zajeżdżam. Dobra, rozłączamy się, zobaczymy się, jak będzie nasypane.
No dobra, no Krzysiek pojechał, tu jest taka hektarowa działka. Objechał w jedną stronę, jak widzicie. Teraz wraca. No i co? No pszenżyto. Raz, dwa, trzy, cztery. No ten jest taki mniejszy. 4 big bagi, liczmy po tonie średnio 4 tony, no. Czyli z takiego kawałka, tu jest hektar, tu pojechał w tą, teraz z powrotem. No praktycznie 4 tony prawie, więc no jest nieźle, nie? Dobra, no nic, może parę jakichś ciekawych ujęć, jakieś coś pod muzyczkę, ładne widoki, jak widzicie, wiatraki się kręcą. Wiaterek taki delikatny, o, tam New Holland w tle, żółty, <laughs> widać. O, tutaj Claas, tak jak mówiłem, no żniwa pełną parą, 2-3 dni tutaj już nic nie będzie, nie? Każdy się spieszy i uwija się jak może, no. Tam zobaczcie sami, widać już paloty w tle, także o, już tam pokoszone na tych górkach dojrzało wcześniej, więc już widać paloty. No nic. Zobaczymy, ile tu wyjdzie z tego pola, ile big bagów. No, Krzysiek skosił, jedzie na następną działkę. Ten hektar skoszony, pokonany, pszenżyta. No, nasypaliśmy jedną przyczepę. I w tej przyczepie mamy tutaj w big bagach to mamy tak, 3 big bagi mamy, no 2,5 w zasadzie, no 2,5 będzie. No nic, Krzysiek pojechał, jedziemy na następną działkę, to zdejmujemy i jedziemy kosić, kontynuować pszenicę. No nic, wyjeżdżamy z Sędzic, tu na górkach sędzickich, że tak powiem, na Sędzickim mieliśmy hektar pszenżyta, trzeci dzień żniw, pszenżyto pokonane, no szału nie ma, nie, hektar. No wyszło 6 big bagów plus te 2,5, więc no jesteśmy zadowoleni, plon dobry. No teraz jedziemy za wsią, mamy jeszcze jedną działkę, musimy ją skończyć. Zastała nas noc podczas pierwszego dnia żniw. No i tam jedziemy, nie? Na tą działkę, więc przy okazji pozdrawiam wszystkich, tak se pojadę i porozmawiam, pozdrawiam wszystkich. Sędzice, Jakubice, Baszków, gmina Warta, jeśli ktoś gdzieś tutaj spod Sieradza jest, piszcie, komentujcie, zgadamy się, popiszemy, może się spotkamy gdzieś na polu, Fajnie by było. Dlatego jeśli ktoś jest gdzieś z okolic Sieradza, no mówię tu od strony, no tu dobre 8 km po linii prostej stąd. Pan Kołodziejczak stąd jest, pozdrawiam. Coś dawno nie pisze, ani nic. Żadnych filmików, pewnie chłop też zarobiony, także pozdrawiam. No, pozdrawiam wszystkich, których znam, nie będę tu wymieniał. Pozdrawiam również moich subskrybentów. Dziękuję bardzo. Piszcie, lajkujcie, komentujcie. No, takie krótkie podsumowanie. Jesteśmy na półmetku. Pszenżyto na Sędzicach strąciliśmy, tam był raptem hektar, poszło w big bagi. O, Krzysiek już tam czeka. Operator pokaż, mam operatora, pokaż. Krzysiek już tam czeka na nas z pszenicą. Tam zaczynaliśmy pierwszego dnia. No a teraz co, jedziemy dalej, no. Widać pokoszone już częściowo, tak jak mówiłem w pierwszym dniu. No i co, no i jedziemy sypać i wozić. Musieliśmy uwagi zdjąć, chwilę to nam tam zajęło. Więc dzwoniłem do Tomka, Tomek mówi, że u nich już przepadało, więc no naprawdę my się musimy spieszyć. Mamy nadzieję, że zdążymy do wieczora. Jary zostanie, no Jary będzie jeszcze później, dojdzie. No ale to zimę chcemy sprzątnąć, dlatego no żniwa mamy na pół metru, tak jak mówiłem. O, sypiemy kolejną przyczepę. Zajechaliśmy na pole. Dobra. Musimy jechać do przodu. Już się nasypało. O, i dwie tony są, raz koło i dwie tony. No i cóż, kolejne dwie tony nasypane. I lecimy dalej.
No i dobra, Krzysiek nasypał. To jest to pole, od którego zaczęliśmy. Przyczepa, no praktycznie pełna, jedziemy wysypać do domu. No i co? No zostały nam te działki koło domu, nie? No tu jak widać jeszcze stoi. Tam już widać od zachodu coś się chmurzy. Patrzyłem na pogodę, no tam Niemcy już na granicy niemieckiej jest front. Więc no jutro faktycznie będzie padać. Coś tam widać od strony tam Kalisza, faktycznie mapy coś tam pokazują. Ludzie uwijają się, jak to się mówi, no my też lecimy. Nie ma czasu, lecimy. No i niestety <clears throat> mamy półmetek. No patrzymy, a tu kurde pszenica nam nie wejdzie. No i co? No i podjęliśmy decyzję, że tutaj jeszcze jakieś przyczepy wejdą, no ale część jednak będziemy do jednego z pomieszczeń, do garażu chyba, do garażu w Big Bagi. No nic, ja idę po ciągnik, a tu proszę bardzo, <clears throat> na polu obok New Holland, starszy model. No tak jak mówiłem, lata 90. ludzie sprowadzali co się dało. No to takie, jak widzicie sami, pola mało hektarowe, że tak powiem, małe działeczki, że tak powiem, działkowicze. No tak jak tutaj ta nasza działka, zresztą nie jest też duża. No i właśnie o, ludziom takie małe sprzęty wystarczą na własny użytek, skosić sąsiadowi. O. No i ktoś takim ładnym, starym New Hollandem kosi. O, jeśli chodzi o nas, no to jak widzicie, tu już <clears throat> położone, tu się trochę właśnie, tam ładnie stoi, a nie wiem czemu w dwóch końcach tego pola położyło się. Także no zbliża się front duży, kwestia kilku godzin, jak widzicie wiatraki stanęły. Dzwoniłem tam do chłopaków z zachodu, z zachodniej granicy, tam mówią, że już leje, pada burza, więc no myślę, że to położymy. To jeszcze jedno pole, no i fajnie by było jeszcze jedno, tylko że tam pszenica stoi, więc no jak zmoknie, to tragedii nie będzie. Kolejne pole, kolejna działka koło domu, hektar. No i to chyba będzie dzisiaj może jeszcze jeden, ale to może będzie ostatni hektar. No jak widać zachmurzenie, front idzie.
Chłopaki tam dzwoniłem, Rafał mówi, nie zdążył sprasować. Zlało go burza w Lubuskim, więc nas też to lada moment czeka. No więc dzień trzeci nazywamy zdążyć przed deszczem. Może jeszcze, o tam jest jeszcze jedno w tamtym kierunku pole. Może jeszcze jak to zdążymy tam to skosić, zobaczymy. No i co, jest już wieczór. Udało się. To, co zaplanowaliśmy, w zasadzie już zrobiliśmy tamten kawałek. Ten kawałek tutaj, ta działka, że skoszone częściowo na przyczepę, drugie tyle poszło w big bagi. No jesteśmy zadowoleni, oczekujemy ulewy. Jak widać, chmurzy się, jeszcze nie pada. Krzysiek pojechał tam, też jest taka działka, ale mówi, już nie zdąży, rosa bierze, więc z dwa razy może w koło zbiornik nakosi, przywiezie w zbiorniku. No i to tyle. Dzięki bardzo za pozytywne komentarze. Komentujcie, piszcie, piszcie co u was, jak u was. Pozdrawiam wszystkich serdecznie znajomych z zachodniopomorskiego, z lubuskiego. No i tutaj stąd, tak, wszystkich sąsiadów. Gmina Warta tutaj. Piszcie, jeśli stąd jesteście, odezwijcie się. No i to tyle. Jeszcze raz dzięki za ponad 1000 subskrypcji. I do zobaczenia w następnym vlogu, następnym filmie.